Cześć kochani, dzisiaj gramy w jakąś grę, nie wiem, to jest nowa na Robloxie. No Iga. Iga naklejka, jak nazwa naszego kanału. Ja jestem Róża. No, to jest moje pseudonim. Mówcie na mnie Róża. No, tutaj się nazywam Iga naklejka. O co tu chodzi? Zapoznajmy się z gierką. O. Ej, co to jest? To? Co to? A tutaj się przebierzamy. No to takie włoski weźmy. E, a te jak? A te jak niby schować? Ej. Słuchajcie.
Właściwie w tej pomieszczeniu dzisiaj. Sobie maszynką tylko strzygłem te.
No, tu. Dobra, nie możemy tego zrobić. A może to się uda? No tak, t-shirty chociaż możemy zmienić. Oj, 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 oj. Ej, co tu jest? O co tu chodzi w tej gierce? No to jest dla was odcinek dzisiaj. W niedzielę robię dla was odcinek. O mój Boże, jak w niedzielę? W niedzielę? Tak, w niedzielę. O, co to jest? O, jesteśmy dosyć wysocy. Patrzcie. Robimy sobie takiego, taki ludzik. To, a to jest taki gruby lub taki chudy. No weźmy normalną skalę. Czyli to jest normalna. A to co to? Dobra, tak. Zostawmy na osiemdziesiąt procent. O Jezu. To zostawmy na taki procent. Nie, to jest za duży head. O tyle. No. Teraz wchodzimy tu. Wybieramy włosy. Może jakaś czapa. Może czapa Mikołaja. No, ładnie wyglądamy. Maska. Plecak. Może taki plecak. Jak się prezentuje. A to? No, weźmy to coś. Nie, to. No. I tak się prezentuje nasz awatar. A to co to? To są te, e, te fajne. Vehicles. Coś tutaj powiadomienie wyskoczyło. Ej, kochanie, jakie to jest realne takie. Że nie jak na Brookhaven, że się nie odpycha, tylko właśnie się odpychacie.
O! Tutaj jest domek. Pojedźmy do niego. Mhm. Do kupienia. Tak. Kupujemy Modern Villa. Może to. House. Te domy są za, na pe-, bar-, za darmo, więc bardzo ekstra, że to jest za darmo. I mogę zamknąć dom. Mogę mieć kamery tutaj w domu. Pięknie, na mój safe nawet. Fajnie. Częk, co to jest? A, że mogę sobie zmienić domek, ale mi się mega ten, ale mi się podoba. Więc sobie zostawiam. Tak, to sobie zostawiamy. I pięknie. A, i mogę zrobić party. No i witawać znajomego. Tylko że moja znajomym to jest Kitty Belka dwa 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 osiem. Ale może zróbmy party w moim domu. Nie otworzę dom. Otworzę. Ej, kochani, e, pozwiedzajmy to. Ktoś mi napisał? Myślałam, że ktoś mi napisał, ale nie. U, tutaj jest poniedziałek, a u nas jest niedziela. Ja, to jest niedziela, jak to nagrywam. A napiszcie w komentarzach, jaki jest dzień tygodnia, jak wy to oglądacie. Bo ja to nagrywam w niedzielę. No i filmiki jak zawsze dziesięć minut. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Mówcie mi, co to jest? No kochani, postanowiłam nagrać film, bo ta gra jest nowa. Trzeba sobie miasto pozwiedzać, dopóki to jest. Hmm, weźmy jakiś Lamborghini. Lamborghini. To jest chyba Lambor. Lamborghini. Ej, napiszcie mi w komentarzach, czy to jest Lamborghini. Bo ja kurczę nie wiem. Halo. No przecież tu jest kierownica, to niby jak. O. Speed. Mogę sobie speed dać. Morn. Słyszycie teraz? Light. Światła. Nie chcę świateł. Zamkniemy. Oj, patrzcie, jak my zasuwamy tym. O Jezu.
Um, jest jedenasta i, i, i my wchodzimy do High School. Dobra, tu jest ta szkoła. O Jezu Maria. I tutaj jest o wiele gra lepsza niż na Brookhaven, bo na Brookhaven wszystkie samochody są premium, a tutaj nic nie jest premium, wszystko jest wasze. Możecie wszystko sobie kupić. Za darmo. W sumie. Weźmy watę cukrową. Patrzcie, mam watę cukrową do, w ekwipunku. No do Robuxy. Musimy mieć czym płacić. W sumie lunch. Albo nie. Parasolkę na wszelki wypadek. No i telefon. No i tyle na razie jest ważne. I, no i wchodzimy do tej szkoły. Science. Nie wiem, co to jest za lekcja, ale wejdę. No i popracuję. No, o patrzcie. A to jest chemia, fajnie. Nora. Lunch. Pójdźmy sobie na lunch. E, weźmy kanapkę ze szczurem. Pyszny burger. No nie, to jest burger, fajnie. Na stówce mamy burgery. Ekstra, co nie ludzie? O, muzyka. Pójdźmy na muzykę. Cześć. Gram, pograjmy sobie na bębnach. Pograjmy. A co to jest? E. Ej, ja chcę usiąść. No, ja chcę usiąść, no. E, dobra, ta gra mnie już denerwuje. Pa, pa.